Cześć, z tej strony Tomek Rymanowski. W dzisiejszym filmie zajmiemy się tematem trzaskającego, strzelającego biodra w odniesieniu do nadmiernego napięcia naprężacza powięzi szerokiej. Jeśli mówimy o trzaskającym, strzelającym biodrze, wyróżniamy dwa podstawowe mechanizmy. Skoncentrujemy się dziś przede wszystkim na naprężaczu powięzi szerokiej, czyli na trzaskach płynących z zewnętrznej strony naszego stawu biodrowego, ale muszę także wspomnieć o drugim mechanizmie, który jest równie popularny. Ten temat zostawiam na oddzielny, osobny film. Jest on związany z nadmiernym napięciem mięśnia biodrowo-lędźwiowego. Mięsień biodrowo-lędźwiowy, jak wiecie, jest zginaczem stawu biodrowego i w wyniku jego nadmiernego napięcia również dochodzi do różnego rodzaju trzasków w okolicy stawu biodrowego. Na jakiej zasadzie? Ano na takiej zasadzie, że mięsień biodrowo-lędźwiowy przyczepia się do krętarza mniejszego kości udowej, a więc od wewnątrz. I w sytuacji, gdy my wykonujemy ruch zgięcia i wracamy do pozycji wyjściowej, wyprostowanej, to końcowe włókna, ścięgno mięśnia biodrowo-lędźwiowego ma tendencję do tarcia o łuk kości łonowej. Ale tak jak wcześniej wspomniałem, jest to temat na osobny film. Dziś skoncentrujmy się przede wszystkim na trzaskach wynikających z nadmiernego napięcia naprężacza powięzi szerokiej. Naprężacz powięzi szerokiej jest to bardzo istotny mięsień, jeśli będziemy koncentrować się na wysokości biodra. Jest on związany z zespołem zapalenia pasma biodrowo-piszczelowego. Bardzo często, gdy jest nadmiernie napięty, czujemy ból bocznego przedziału stawu biodrowego, mamy problem ze stawem kolanowym. No i mamy wcześniej wspomniane trzaski. A dlaczego tak się dzieje? Już Wam tłumaczę. Naprężacz powięzi szerokiej jest to mięsień, który przyczepia się do zewnętrznej części na wysokości kolca biodrowego przedniego górnego. Tak więc jak mamy talerz kości biodrowej, to mniej więcej tutaj przyczepia się naprężacz. On jest w bardzo bliskim sąsiedztwie mięśnia krawieckiego. Tuż pod naprężaczem oczywiście będzie znajdować się grupa mięśni pośladkowych. Zaraz pod naprężaczem do kolca biodrowego przedniego dolnego będzie przyczepiać się prosty uda, czyli jedna z głów mięśnia czworogłowego. Tak więc zwróćcie uwagę, że jest tutaj naprawdę ciasno, jeżeli chodzi o struktury mięśniowe. Ale nie odbiegajmy za bardzo od tematu naprężacza. Mamy jego przyczepy początkowe. I teraz jak on będzie się kierował, w którym kierunku będą kierować się jego włókna? Jego włókna będą schodzić po stronie przednio-bocznej naszego uda w stronę krętarza większego kości udowej.
I oczywiście końcowe włókna będą wplatać się w pasmo biodrowo-piszczelowe, które będzie biegło boczną częścią naszego uda, które będzie przebiegać nad szparą stawu kolanowego i będzie przyczepiać, wplatać się na wysokości głowy strzałki. Tak więc uwaga, bardzo istotne informacje. Naprężacz powięzi szerokiej będzie wpływać znacząco na stabilizację dynamiczną naszego stawu biodrowego miednicy, jak i stawu kolanowego. Ale dziś jesteśmy tu, skoncentrujmy się na tym. Czyli dlaczego pojawia się trzask? Jak znaleźć uzasadnienie tego zjawiska akustycznego? Zobaczcie, jest naprężacz powięzi szerokiej, jego włókna idą do krętarza większego i następnie wplatają się w pasmo biodrowo-piszczelowe. A więc pomiędzy tą strukturą, czyli talerzem kości biodrowej, krawędzią, kolcem biodrowym przednim górnym, a, na, a krętarzem większym musi być odpowiednie napięcie. Tak więc naprężacz powięzi szerokiej ma tendencję do tego, aby być mocno napiętym. Jest on silnym zginaczem stawu biodrowego, będzie również wpływał na rotację wewnętrzną kości udowej i jest też silnym odwodzicielem. I do tego nawiążę, bo wiele pań, które trenują pośladki na siłowni i robią monster walki, generalnie robią odwodzenie, jeżeli chodzi o staw biodrowy, bardzo często nie celują w grupę pośladkową na siłowni swoimi ćwiczeniami, a jeszcze bardziej napinają naprężacz powięzi szerokiej, dlatego że w nieprawidłowy sposób ustawiają swoją kość biodrową. Ale o tym wspomnę. Tak więc wracając do samego naprężacza, pomiędzy krętarzem większym a tymi strukturami musi być odpowiednie napięcie. Tak więc zobaczcie, że krętarz większy kości udowej to jest struktura dość wypukła. Ona będzie dość wyczuwalna w palpacji, zwłaszcza u szczupłych osób. A więc jeśli mój mięsień musi na tym odcinku legitymować się odpowiednią elastycznością, a jej zabraknie, bo pojawi się duże napięcie i ja wykonam zgięcie, czyli zintensyfikuję jego napięcie, bo to jest jego funkcja, i będę wracał do pozycji wyjściowej, to bardzo często będzie dochodzić do tarcia końcowych włókien naprężacza powięzi szerokiej, do zbyt agresywnego skompresowania końcowych włókien naprężacza powięzi szerokiej i będzie dochodzić do przeskakiwania, tarcia końcowych włókien właśnie naprężacza po krętarzu większym kości udowej. I jest to jeden z mechanizmów, Kiedy chcemy mówić, kiedy mówimy o trzaskającym biodrze, tak więc warto zwrócić uwagę właśnie na naprężacz powięzi szerokiej. Jest to mięsień, który ma olbrzymią tendencję do napinania się, no bo jest zginaczem stawu biodrowego. My bardzo dużo siedzimy, to jest wystarczające, aby on się skracał. Tak więc później przechodzimy do pozycji wyprostowanej, jest trzask. Robimy skłon na brzuch, jeździmy na rowerze, biegamy, za każdym razem jest trzask, tak? Tak więc musimy zwrócić uwagę na to, aby ten mięsień, przednio-boczna część naszego stawu biodrowego była naprawdę elastyczna. I teraz jeśli ja chcę przetrenować pośladek, to jest uwaga, yy, zwłaszcza i wskazówka dla pań, to muszę mieć odpowiednio ustawione kończyny dolne, tak aby pracował mięsień pośladkowy, średni, mały, wielki. Generalnie nie mogę rotować mojej nogi do zewnątrz i wykonywać takiego ruchu, jakby on szedł do zgięcia stawu biodrowego. Ja muszę moje biodra odwodzić i muszę zadbać o to, aby moje kończyny dolne były ustawione w sposób osiowy. Tak więc jeśli pojawi się rotacja zewnętrzna i pojawi się jakby krok do boku, czyli przybliżenie krętarza większego kości udowej do talerza kości biodrowej, jego górnej części i kolca biodrowego przedniego górnego, to ja będę skracał ten mięsień. Czyli załóżmy, że ktoś pracuje za biurkiem, ma już nadmiernie napięte zginacze stawu biodrowego, w tym naprężacz powięzi szerokiej, idzie na siłownię, jeszcze bardziej napina tę strukturę, no to prędzej czy później pojawia się problem w obszarze naprężacza powięzi szerokiej. W tym może pojawiać się trzask, zespół pasma biodrowo-piszczelowego, różnego rodzaju dolegliwości podszywające się pod ból stawu biodrowego. I teraz jak pracować z tym mięśniem? Już Wam pokazuję ćwiczenia. Będziemy się dzisiaj koncentrować na pozycji z zakresu rozciągania statycznego i popracujemy sobie też punktowo piłeczką do automasażu. I to będą działania, które będą miały na celu właśnie zlikwidować dyskomfort, napięcie w obszarze przednio-bocznej y, części stawu biodrowego, no i wcześniej wspomniane trzaski, które oczywiście są drażniące, przeszkadzają, dokuczają, tak więc przechodzimy do ćwiczeń. Przechodzimy do pierwszego ćwiczenia. W pierwszym ćwiczeniu wykorzystamy pozycję ułożeniową. Pojawia się więc pytanie, w jaki sposób rozciągnąć naprężacz powięzi szerokiej. Ano musimy przyjąć taką pozycję, która oddali od siebie dwie struktury. Pamiętacie o przyczepach naprężacza powięzi szerokiej? Jeśli tak, to wiecie, że aby rozciągnąć naprężacz powięzi szerokiej, ja muszę oddalić od siebie dwie struktury. Muszę oddalić od siebie Przednio-boczną część kolca biodrowego przedniego górnego i krętarza większego kości udowej. A więc kładę się na boku, będę rozciągał lewy naprężacz powięzi szerokiej. Zobaczcie, w jaki sposób powinniśmy wykonać to ćwiczenie. Aby oddalić te dwie struktury, będę kładł się na prawej stronie, będę zginał w stawie biodrowym i kolanowym moją prawą nogę, tak by zrobić miejsce dla lewej nogi, aby utrzymać ją w wyproście. Dodatkowo jeszcze zegnę staw kolanowy mojej lewej nogi. A więc kładę się na prawym boku i teraz staram się utrzymać w wyproście i delikatnym zgięciu moją lewą nogę. I zobaczcie, ona teraz będzie szła do dołu i w tym momencie dwie struktury oddalają się od siebie, a więc kolec biodrowy przedni górny i krętarz większy kości udowej. Oczywiście ja mogę poszukać takiej pozycji, aby wyjść troszeczkę do przodu, wyjść troszeczkę do tyłu, poszukać takiej pozycji, takiego toru, takiego ułożenia mojej lewej nogi, gdzie będę czuł jak największe napięcie, rozklejanie, rozluźnianie tkanek właśnie z tej części. Jak jeszcze mogę zintensyfikować to ćwiczenie, czyli popracować sobie trochę łańcuchowo? Ano mogę wyciągnąć do góry lewą rękę i teraz rozciągam właściwie cały lewy bok. A więc pracują wszystkie tkanki od łuku żebrowego aż po miednicę. Jeśli to będzie za dużo, wróć sobie do pozycji wyjściowej, znajdź wygodną pozycję dla swojej głowy i zastygasz w takiej pozycji na czas minutki, dwóch, trzech. Generalnie starasz się celować w ten segment, tak by czuć rozciągnięcie właśnie z tego miejsca.
Przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. W tym ćwiczeniu wykorzystamy sobie piłeczkę do automasażu. Co musimy zrobić? Musimy celnąć w punkt spustowy naprężacza powięzi szerokiej, a więc będziemy musieli znajdować się na powierzchni przednio-bocznej, a dokładnie będziemy musieli tę powierzchnię kompresować do piłeczki. Pozycja jest bardzo prosta, nie musisz wykonywać żadnego ruchu, możesz zastygnąć w jednej pozycji. Ta amplituda ruchu, biorąc pod uwagę wielkość naprężacza powięzi szerokiej, nie będzie tak duża jak w przypadku rolowania większych grup mięśniowych, dla przykładu mięśnia czworogłowego, dwugłowego czy też łydki, a więc wymaga ta technika od Ciebie precyzyjnego celnięcia w źródło bólu. A więc kładziesz się na brzuchu, szukasz sobie w pierwszej kolejności poprzednio bocznej części swojego biodra punktu, który będzie charakteryzował się tkliwością, bólem.
Możesz ten punkt znaleźć w tej pozycji, możesz wypalko-, wypalpować go w pozycji siedzącej, możesz równie dobrze usiąść w takiej pozycji, jak ja teraz, i też spróbować sobie wypalpować bolesny, tkliwy punkt. Jeśli masz ten punkt już wypalpowany, już go znalazłeś, znalazłaś, wracasz sobie do pozycji leżenia na brzuchu i podkładasz piłeczkę właśnie pod ten punkt. Ok. Ja już to mam i zastygam sobie w tej pozycji. I teraz kompresowanie naprężacza powięzi szerokiej, który jest w spazmie napięciowym, może odpalać wiele dolegliwości. Jakich? Ano właśnie. Możesz czuć ból, który będzie promieniował do kolana. Możesz czuć ból, który będzie promieniował do stopy boczną częścią Twojej nogi. A więc jeszcze raz kładziesz się, piłeczka, przednio-boczna część, zastygasz w tej pozycji i znowu wytrzymujesz minutkę, dwie, trzy, w zależności od potrzeb. Jeśli uznasz, że ból się wyciszył, objawy bólowe minęły, przeszły, ta technika nie sprawia Ci już dyskomfortu, kończysz ćwiczenie i powtarzasz je za jakiś czas, powiedzmy dwa trzy dni, ewentualnie na następny dzień, jeśli pozwoli Ci na to naprężacz powięzi szerokiej, jeśli nie będzie zbyt tkliwy po ćwiczeniach dnia poprzedniego. Moi drodzy, w tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że jeden z dwóch mechanizmów powstawania trzaskającego biodra został Wam przedstawiony w fajny, interesujący, ciekawy sposób. Jeśli zmagacie się z tego typu dolegliwościami, dysfunkcjami, popracujcie z naprężaczem powięzi szerokiej, a na pewno za jakiś czas zobaczycie zmniejszenie intensywności tych dolegliwości oraz zmniejszenie zjawiska akustycznego w postaci trzasków, przeskakiwania na wysokości biodra. Jeśli ten film stanowi dla Ciebie wartościową treść, pamiętaj o subskrypcji mojego kanału, możesz zadać mi pytanie w komentarzu, podzielić się tym filmem ze znajomymi, będzie mi bardzo miło. Do zobaczenia w kolejnych filmach, pozdrawiam Was, cześć!